Cześć, Grzegorz.
Adam, witamy na kanale AutoDiscover, a tutaj druga część latających samochodów uszkodzonych w zawieszenie, tym razem Mazda, czyli coś, co też jest bardzo popularnym samochodem i poszukamy, bo mamy wszystkie osłony zdjęte, to najpierw może poszukamy rdzy, czy jest.
Tym razem...
Chodź zrobić inspekcję. No dziwa, ta, ta, ta nie ma za dużo, albo w ogóle prawie. Ona z jakiegoś ciepłego stanu, co?
Nie. Gdzieś w okolicy chyba Nowego Jorku ona była. Ta ona stała przecież w tym, ona stała dwa miesiące na ten.
Nie.
To o tym też powiem za chwilę. Aha, bo to cały czas się nagrywa, zapomniałem.
Tak.
<laughs> Przy okazji wam powiem w takim razie odnośnie, ta Mazda niestety mieliśmy, jeżeli ktoś z was kupił, to akurat wszyscy mówią o, o wirusie, wszyscy mówią o titlach w Nowym Jorku. Niestety nowa K L A, który to jest stan, nie Karolina Północna, tylko... Czekajcie, kręci, Adam mów dalej, ja się, ja sobie już przypomnę.
<laughs> Ruda Karolina.
Ruda! Ruda! A ty szukaj, szukaj Rudej, Rudej nie ma, nie?
To tu rudej nie ma. W każdym razie musicie pamiętać, że każdy samochód jest ładowany widlakiem i się z tym nie pieszczą, no ale tutaj akurat obyło się bez większych, że tak powiem, uszkodzeń, bo czasem się to zdarzyć może. Jak na auto, które stoi bez koła, to już w ogóle. No tutaj widać ewidentnie jest taki ślad, o. Widzicie po tej masie, że tutaj gdzieś tam jakiś Meksykanin czy inna narodowość tutaj aż dotąd widłami dojechał, może niepotrzebnie, ale jakichś tam innych uszkodzeń, jak widać, nie zrobił, nic tu nie ściął, więc wszystko jest tak, jak powinno być. A to, że to jest Mazda i produkowane w Japonii, to na przykład możecie zobaczyć na takich naklejkach. O, Japan. No, dość potężne są te wahacze, to zawieszenie z tyłu, więc to wszystko wygląda, wygląda solidnie. Ale nie tu było uszkodzenie, było z przodu, więc chodźmy zobaczyć tam, gdzie tak naprawdę wszystko się to skupiło.
Jeszcze wracając do tematu, tak, przypomniałem sobie, to jest Karolina Północna. Niestety e, lokalny D M V, czyli Wydział Komunikacji, ma problemy, e, jakieś ewidentne problemy z titlami. Trzy auta niestety utknęły. E, jedno była Hyundai Kona pana Rafała, była właśnie Mazda pana Łukasza i e, jest jeszcze niestety Volvo pana, pana Jakuba. E, jeżeli chodzi o Mazdę, to, to bo...
Który jeszcze nas nie zabił <laughs> i nie nasłał na nas mafii, więc jest, nie jest źle.
który jeszcze nas nie zabił. Tak, ale sytuacja, sytuacja niefajna, ponieważ auto kupione na title pending. Ja zawsze byłem przekonany i zawsze do tej pory każdy title e, dostawaliśmy w ciągu trzydziestu, no cztery tygodnie, no to wszystko było, nie?
cztery, sześć, no cztery.
Auto, słuchajcie, kupione dwunastego, nie, siedemnastego.
W grudniu.
Mazda była kupiona jedenastego chyba, czy dwunastego grudnia, to jest właśnie, to jest właśnie ta. I ona, tak, tam to była siedemnastego tydzień później.
Tam to siedemnastego chyba, nie? Ten, no.
No i ona już do nas dopłynęła, akurat wzięliśmy ją na podnośnik, chcemy go panu Łukaszowi ją naprawić. Dzwonił do mnie zaaferowany, bo tam w przededniu wybuchu e, kwarantanny i tak dalej, mówi, że żona ma termin do porodu.
Także, także mam pewnie, pewnie już jest, że wszystko jest ok, ale mówi, że mówi właśnie, że Warszawa, że Warszawa wyludniona, tak.
Że wszystko jest tam okej, nie? Że... Bo auto jest w dobrych rękach.
Auto, auto jest, auto jest w dobrych rękach i dojechało, ale jeżeli chodzi o Volvo, to słuchajcie, mamy już trzy miesiące i tak naprawdę ostatnia aukcja, już zadzwoniliśmy, zadzwoniliśmy na aukcję generalnie co, co mają zamiar zrobić, bo mijają trzy miesiące, więc e, menadżer aukcyjny mówi, że bardzo przeprasza, ale to nie od nich zależy, ale stopień podejścia, e, że tak powiem, urzędników podejścia do tego, no wiecie co, jak chcecie, jak chcecie, nie no, no, ale wcześniej, no jak chcecie to auto możecie odwieźć na aukcję, oddamy wam pieniądze, po trzech miesiącach nie oddamy wam za ewentualne parkingi, nie oddamy wam za transport, nie, nie oddamy wam za ewentualny parking, generalnie
Okej, okej, have a nice day. <laughs> Nie opła- gra nie warta świeczki, bo auto było bardzo tanio kupione, nie?
auto było bardzo tanio kupione, a pan, a pan Kuba wszystkie części też skompletował, także, także czekamy. No to jest jeden przypadek na kilkaset samochodów tak naprawdę, gdzie tak się zdarzyło.
Tak.
No mówię, Volvo, ten Volvo kupione dwunastego grudnia dojechało do nas, nie wiem, pierwszego marca chyba jakoś. Także to też nie, to jest dwa i pół miesiąca, nie? Ale to było wschodnie wybrzeże, to powinno być tak naprawdę, no teraz za chwilę Mercedes C L S, dzisiaj mamy dwudziestego pierwszego marca, tak z ciekawości nawet sprawdzałem, bo zdziwiłem się, czemu do pana Rafała tak szybko ten Mercedes dojechał.
Mhm. No właśnie, trzeba opóźnić.
Kupiliśmy go dziewiętnastego, kupiliśmy go dziewiętnastego lutego, nie? Także gdzieś tam wszyscy się boją, boją o tej, no ale nawet w ramach tej, tej pandemii i tak dalej, no to to co podkreślamy, no to na razie wszystko idzie nawet, nawet odpukać szybciej niż, szybciej niż zwykle, nie?
Zdarza się szybko, ale to kwestia lokalizacji portu, nie? Tak. Ale wracając do samochodu, to tak, chłodnice były całe, jak widać tutaj jest też miska, to wszystkie, wszystkie te elementy tutaj od spodu możecie sobie zobaczyć. Piotrek, pokaż tutaj te wszystkie śruby. Chłodnica, widać stan naprawdę jest super. To auto jaki ma przebieg? Nie wygląda na jakiś duży.
Może potem opuścimy, to wam pokażemy środek i, i przebieg.
Wszystkie, wszystkie śruby, wszystkie węże, tu widać, że to wszystko nie było odkręcane. Całe epicentrum uszkodzenia to było tak naprawdę tutaj te koło. Zostało w koło, musiała być wymieniona, no wiadomo, półośka. I tutaj były delikatnie przygięte yy, sanki tak zwane, czyli te sanie musiały być wymienione, bo były delikatnie, delikatne. Gdzieś tam leżą z boku, może Wam pokażemy później. No czasami się tak zdarza, w niektórych autach zależy z jakiego materiału są te sanki wy, wykonane, ale przy jakimś uderzeniu w koło czasami one się po prostu wygną i no to jest element, który no, o ile tu byłby gdzieś na rogu przygięty, no to takie coś można zostawić, bo to nie ma jakiegoś wpływu, ale jeżeli tu już gdzieś jest bardziej w tych miejscach to jest ugięte, no to po prostu chodzi też może nawet nie o bezpieczeństwo, bo tu wszystko się trzyma, tylko bardziej o to chodzi, żeby to auto po prostu no, zbieżność ustawić i tak dalej, no bo ten element zazwyczaj jest do takich elementów konstrukcyjnych przy, przy, że tak powiem, przymocowany, że nie ma szans, te, żeby te elementy konstrukcyjne gdzieś się tu przestawiły, czy śruby nie weszły, wszystko się idealnie tutaj złożyło, no ale wymagało to wymiany.
No i tutaj przy progu rozcięli, żeby zobaczyć, czy są jakieś uszkodzenia w środku.
Do wymiany poszycie, nie?
Będzie poszycie do wymiany.
Aczkolwiek wszystkie szczeliny, zarówno na masce, na drzwiach, to wszystko, to wszystko się zgadza.
Wszystko gra, nie? To co?
Powiem wam jeszcze o częściach, bo już akurat...
Opuszczamy go, nie?
No, tylko możesz w międzyczasie opuścić, pokazać środek, ja wam powiem o cenach, pytacie o te ceny. Akurat e, widzę, jak w tym w Excelu e, cyferki się zmieniają, bo Wojtek, którego siedzi w biurze.
A ja mam zadanie. Jak myślicie? Jak ktoś odgadnie, <laughs> jakiej firmy była ta opona, co się tu odbiła, <laughs> to dostanie ramki. <laughs> To jest bieżnik z opony, nie?
No. Pokażemy, powiemy wam o cenach, pytacie o ceny. Auto, słuchajcie, kupiliśmy za cztery tysiące dolarów. Także jeżeli chodzi o Mazdę C X pięć, to jest wersja poliftowa. Z tego co kojarzę Grand Touring, to też zaraz zobaczyłem w środku. Tu lampy są full L E D, więc to prawie dziewięćdziesiąt dziewięć procent to będzie Grand Touring. Auto wyszło pod dom ze wszystkimi opłatami, opłatami całe nieco ponad trzydzieści tysięcy. Jeżeli chodzi o części, co tutaj musiało być kupione, większość tych części już mamy. To jest cała, y, cała lista, to jest tak błotnik, prawy przedni, wiadomo, był uszkodzony, czy nawet zmielony. Y, trzysta złotych kupiliśmy go, w poprzednim filmie może go widzieliście. Y, biały, nie w kolor. Zderzak przedni, samą skorupę potrzebowaliśmy, kupiliśmy ją w Bielsku Białej za dwieście siedemdziesiąt złotych. Do tego wykrzywiony był prawy przedni akumul-, amortyzator, sto pięćdziesiąt złotych, wahacz skrzywiony stówkę, rurka hamulcowa gdzieś była przerwana, ją zamówiliśmy w A S O, ma być po nowym tygodniu do odbioru, na szczęście jeszcze, w, jeszcze te części są, fun-, magazyny wszystkie funkcjonują, generalnie tak jak cokolwiek potrzebujemy odpukać normalnie, to w granicach chyba dwustu do trzystu złotych. Kołyskę całą kupiliśmy za cztery stówki. Podsufitka na szyberdach, chyba w granicy tysiaka, tysiąc dwieście, tysiąc czterysta.
No i kurtyna, nie?
Kurtyna, nie pamiętam, ale też w granicy chyba trzystu. Felga skrzywiona chyba czterysta złotych.
A mogę cię coś zapytać? Po co skrzywioną felgę kupowałeś? <laughs>
Oho. Także słuchajcie, części do naprawy spokojnie, nie wiem, w trzech, czterech tysiącach, maksymalnie w pięciu tysiącach. Wszystkie potrzebne części się, e, się zamkną.
Czyli może podsumowując, Mazda jest, ma tanie części.
Na tanie części, no dokładnie.
Mazda jest tania w naprawie.
No jeszcze lampa, jeszcze lampy oczywiście brakuje, ale to też nie są jakieś
Chodź, pokaż środek może.
duże pieniądze. W środku, wiem, widzę, widzę.
Tu, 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 tu.
Środek, no zadbany, najwyższa wersja, czyli skóra naturalna, decha, poduszka całe, kurtyna, pasy chyba z tego co kojarzę też nie wystrzeliły.
Kurtyna prawa oczywiście pójdzie nowa, niewystrzelona, także po wykasowaniu błędu w razie kolejnej kolizji nie ma, nie ma prawa, żeby ona, żeby ona nie wystrzeliła. To, co nam mechanik Mariusz podkreślał, w tym egzemplarzu ona prawdopodobnie, nie wiem, czy to jeszcze wisi, tak, to, to co mi pokazywał, wszystkie elementy, ona prawdopodobnie nawet pojechała, słuchajcie, do Mazdy, wszystkie śrubki w woreczku strunowym, to się rzadko zdarza, są tak posortowane, także jeden z tak naprawdę najlepszych takich zakupów, że naprawdę wszystko jest.
Wszystkie, wszystkie elementy były ładnie spakowane. Śrubeczki. Rzadko się to zdarza. Nie trzeba zamawiać śrubek, szukać, kompletować i tak dalej, nie?
No, są numery części na tym, jeżeli coś potrzeba, no to, to wiadomo, zawsze rodzi jakieś, jakieś komplikacje. No, tutaj czasami się boicie, że te części jakieś są e, w samochodzie i boicie się o tapicerkę.
Osłony wszystkie wyciągnięte.
Wiadomo, jeżeli już na aukcji je powkładali, no to my w porcie raczej mówimy, no skoro są, no to niech już dojadą, bo jak są, no to ten.
Już lepiej nie ruszać.
Nie ruszać, <laughs> skoro już, już ten.
<laughs> Tak.
I na to też jakiegoś wielkiego wpływu nie mamy. No, najbardziej przeklinamy i wyklinamy tych wszystkich pracowników aukcyjnych, jeżeli, nie wiem, po, pogięty, pogięty, pogięty z D...
Tak, zderzak w pół. W Astonie tak zrobili, złożyli zderzak w pół i włożyli do środka. Nie dość, że małe auto, to jeszcze, to jeszcze zderzak w pół złamany włożyli do środka, nie?
No ale wiesz, jeszcze zderzak palichon, najgorszy jak jest błotnik na przykład, błotnik albo jakiś kawałek wystającego metalu, nie, jakiegoś ostrego metalu wrzucony, to ta tapicerka, no jeszcze nam się odpukać nie zdarzyło, nie?
Ale nie, nie zdarza nam się, żeby te przy, przy, przyjechały te auta, co nie znaczy, że możecie się spodziewać, że w każdym samochodzie jest tak ładnie spakowane jak tu, nie?
Tak, no zawsze podkreślam, jeżeli nie widać, jeżeli na przykład na I A A jest widok trzysta sześćdziesiąt, jeżeli sobie obejrzycie trzysta sześćdziesiąt, to zazwyczaj on jest wykonywany po inspekcji. Jeżeli części widać, że są siedzenia złożone, no to te części mogą być. Jeżeli na Coparcie części leżą wokół samochodu, to zazwyczaj one będą w bagażniku. Jeżeli ich w ogóle nie widać na zdjęciach, to przy, przy wycenie przez ubezpieczyciela one często poszły na, poszły na szrot.
Nie było, no.
Jeżeli ten, jeżeli jak auto będzie naprawione, podsumuję, w końcu jesteś wyższy ode mnie. Jeżeli auto będzie naprawione, nie jeżeli, no jak już będzie naprawione, to, to tak jak zawsze prosicie o cenę, powiemy wam, ile cała naprawa, naprawa wyszła. A w tym odcinku
To już wszystko. Jedziemy dalej. Za, w następnych odcinkach kolejne wizyty u blacharza. Zobaczycie postępy prac, więc y, warto oglądać, śledzić y,
tak, jeżeli, jeżeli się podobało, to łapka w górę, zapraszamy do subskrypcji z dzwoneczkiem.
naszą grupę facebookową i jeżeli macie jakieś pytania, to śmiało dzwońcie lub piszcie. Cześć!